Jedno z największych marzeń każdego młodego hokeisty spełniło się w piątkowe popołudnie tuż przed najważniejszymi meczami w sezonie Play - Off. Młodych sportowców odwiedzili zawodnicy M H Automatyki Stoczniowca dwa tysiące czternaście. Na malborskim lodowisku prawie pięćdziesiątka dzieciaków w wieku od pięciu do piętnastu lat miała okazję wspólnie z najlepszymi hokeistami na Pomorzu uczestniczyć w treningu.
Ci zawodnicy e, stanowią trzon drużyny Automatyka Stoczniowiec. Drużyny, która ma realne szanse awansować do najlepszej e, klasy rozgrywek, do ekstraklasy. Także to są tak naprawdę idole tej młodzieży, która dzisiaj tutaj jest na lodowisku.
Zajęcia podzielone były na dwie grupy wiekowe i obejmowały ćwiczenia oraz pokazy indywidualnych umiejętności hokeistów M H Automatyki oraz gry zewnętrznej. Cenne uwagi doświadczonych zawodników w trakcie zajęć zapewne będą motywować do większego zaangażowania i pracy na treningach. Dla wielu z nich trening z zawodnikami pierwszej ligi był sporym przeżyciem, a dla starszych kolegów kolejnym miłym doświadczeniem.
Szczególnie że to młodzi adepci hokeja tutaj w Malborku, więc, więc super sprawa z nimi się spotkać i pokazać im e, parę sztuczek, parę zagrywek, które, mo-, może, które prezentujemy na co dzień u siebie na lodzie w Gdańsku. Poziom na pewno cieszy, widać, że tutaj parę chłopaków e, ma szansę kiedyś grać. E, mają takie zadatki na, ho-, na hokeistów, w przyszłości może będą wspierać też nasz klub i dołączą kiedyś do naszej drużyny, więc na pewno fajne doświadczenie dla nas.
Lecz do tego czasu przed młodymi hokeistami dużo ciężkiej sportowej pracy. Grunt to się nie poddawać i walczyć do samego końca.
Na pewno jak będziemy wszyscy się sprzężali, to każdy na pewno dojdzie do takiego poziomu jak oni.
Dzięki takim sportowcom, pomimo że klub nie należy do największych, to za to prężnie się rozwija i pomału zaczyna być zauważany.
E, Prezes Stoczniowca zaproponował e, taką formę e, współpracy, więc no, no, no super.
Jak młodzi zareagowali na wieść, jak już się dowiedzieli o tym, że właśnie starsi koledzy przyjadą tutaj?
No, bardzo się cieszyli, ponieważ no, wcześniej mogli tylko e, oglądać tych zawodników z trybun, a, a dzisiaj mogą razem z nimi wspólnie trenować, także super, super, super sprawa.
No jak panowie oceniacie to, co dzisiaj się działo właśnie na, na malborskim lodowisku? Możliwość spotkania się z dorosłymi, z dorosłymi hokeistami, jak oceniacie ten trening?
Było fajnie i było można wziąć od kogo przykład, jak strzelać, jak podawać, kiwać.
Jak do, strzelać sklepy, tak le lepiej.
No i ogólnie jak, jakie kiwki robić, jakie podania też najlepiej.
Hokej na lodzie jest najbardziej popularny w krajach północnej półkuli, co wynika z uwarunkowań klimatycznych. Wraz z pojawieniem się lodowisk w zamkniętych halach, sport ten można rozgrywać przez cały rok. Lecz mimo to w Polsce uprawianie tej formy sportu wciąż stanowi problem.
Głównym problemem jest to, że jest mała, ma-, mała ilość lodowisk w Polsce niestety i to, to jest trochę smutne, aczkolwiek e, z tego, co zauważyliśmy ostatnio, czy w Gdyni, czy w Malborku, w Elblągu, we wszystkich tutaj miastach okolicznych powstają lodowiska i na których od razu e, małe dzieciaki zaczynają grać w hokeja, co jest na pewno super sprawą.
Super sprawą może być też otrzymanie autografu od starszego kolegi, który sam kiedyś był taki sam.
Sam pamiętam, to było patrzenie się po prostu jak w obrazek i, i, i tylko przez kompleksy patrzyliśmy i chcieliśmy wyjść do, do tych zawodników i na pewno te dzieciaki odczuwają teraz tak samo i to jest na pewno super sprawa.
Bombersi kibicują gdańskim stoczniowcom i liczą, że w najbliższym czasie awansują do najwyższej klasy rozgrywającej w Polsce.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.